Dzień siódmy, dzień siódmy, dzień siódmy i od razu może za pamięci sprawdzę, kurczę, jakie mamy questy, żebym przypadkiem, o właśnie, wiedziałem, że coś rano było, morning roll call, dystrakcja dla Kacpra. Spoko. I flashlight dla Alana, żeby od razu sobie załatwić wszystkie najważniejsze rzeczy. I przypomnieć przede wszystkim, co tam ciekawego było, ponieważ, no, zrobiłem sobie przerwę chwilę, prawda, nie, nie nagrywam oczywiście wszystkich odcinków pod rząd, prawda, co już mam nadzieję wiecie, co nie jest jakoś super e, dla was szokujące na pewno. E, więc tak, szybkie przypomnienie było, teraz tylko zobaczymy jeszcze komu sprawdzają cele, chociaż mnie to już teoretycznie mało obchodzi. Alan i Macha. <laughs> Okej. Dobra, a propos, Alan, słuchaj, ty tu masz flashlighta. Dziękuję pięknie, jesteś zadowolony z latarki? Mam nadzieję. Rattler, co masz do sprzedania? Drewno. Mhm. Flashlight green herb, herb, jar of ink. Nie. Na wszelki wypadek. O, quest. O kurde. Jar of ink posiadam, ale on będzie mi potrzebny. Maybe, zastanowię się. Oczywiście mam jar of ink, ale na chwilowo potrzebuję jar of ink, żeby móc zrobić sobie wiadomo co. Eee, b, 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 guard outfit. Mam również tub of bleach do tego. Natomiast co ja chciałem sprawdzić? Czekolady mam tyle, ile chcę, czyli trzy sztuki. To jest idealnie. Natomiast co ja chciałem, kurde, tu sprawdzić? A, czy nie mam nielegalnych na sto procent jeszcze? Dobra. No nie, wygląda na to, że nie mam. Spoko. Nawet mam klej, okej. Ale nie mam zapalniczki jeszcze do questa. Spoko się zdobędzie. No, już trzydzieści procent. Jeszcze nie zdążyłem kiwnąć palcem. Dobra, złamię trochę standardy. I pójdę sobie na przykład powyciskać trochę na siłce. A co? Taki bardzo energetyczny poranek, skoro i tak mam za chwilę do, dosłownie zrzucić to na śniadaniu, gdzie mam zrobić oczywiście rozpierdziel. Co oczywiście pamiętam jeszcze, ale być może za chwilę zapomnę. Dobra, okej. To szybko coś zjem. Okej. Teraz mi nic nie wypadło z ręki. Czasami to, to jedzenie wypada z ręki tak nagle i się okazuje, że już dlatego mam mniejszy przyrost, yy, raczej spadek zmęczenia. Dobra. No siema. <laughs> O! Okej. A gdzie zaliczenie questa? Nie widziałem informacji, żeby mi zaliczyło quest. Co jest grane? Bez sensu. Eee, nie rozumiem. Eee, okej. <laughs> Eee, no nie wiem, naprawdę nie wiem. Co się mogło wydarzyć? Dlaczego straciłem quest z Alanem? Znaczy quest Alana. To ciekawe. Tupak! Tupak. Właśnie, na rzecz, którą postanowiłem zrobić, to mm, zmienić pracę. Mianowicie chciałbym pracować w bibliotece. Dlaczego? A, wydaje mi się, że odpowiedź jest dość oczywista, ale zanim oczywiście muszę wykonać ten quest, zanim cokolwiek zdążę powiedzieć więcej. Więc tak, Żyleta, Dexu, Siejson, Siejson, Dziki, Error. Okej. Kacper, Alan. Nie.
Ty, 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 ty. Żyleta, ty chyba miałeś, tak, ty byłeś na mojej... To... Byłeś na mojej liście y, mailmenów. Nie chcę wrzucać tego na, y, te, na, o, na biurka, ponieważ nie działa nawet to, co pisaliście w komentarzach, że wchodzę na biurko i zostawiam list. To też nie działa. Więc nie mam pojęcia, o co chodzi, moim zdaniem to jest zwalone. A ty się piorą, więc bardzo dobrze. Skorzystamy z tego momentu. A z Dexu, Dexu, chyba ty też miałeś tutaj. Miałem ci dać, ta. Kogo mam jeszcze? Siejson dwa razy, dziki error. Jakbym znalazł dzikiego, dziki error Siejson, dobra. Siejson tu leży sobie, więc ja na niego poczekam. Trowel! Not bad, ale nie. Wezmę outfit, <laughs> ponieważ on mi się prędzej czy później przyda do wybielenia. Error, o właśnie, error, no właśnie, ty tu gdzieś byłeś. O właśnie, okej. Okay. E, dałem ci to? Tak, dałem, okej. To jeszcze tylko dwa razy Siejson, jak się podniesiesz szanownie. Rusz dupsko do góry, Siejson, a nie leżysz sobie, co to się opalać, kur... Dlaczego jesteś już ciemno od tego opalania? Wstawaj! Dziękuję. Dobra, i masz tak, masz... E, Siejson, tak? Raz i... Albo dwie, dwa listy były do ciebie teraz. Proszę bardzo. I to mogę sobie wypluć z daleka od tego miejsca, ponieważ jak tu gdzieś wrzucę, to będzie słabo. Okej, jest Tupak. Tupak, który, że tak powiem, nie powinien... O, aha, teraz to się cmoknij. Oczywiście, że mam trowel, ale... Okej, mogę ci go oddać. W sumie nie jest mi jakoś super potrzebny. Natomiast... Natomiast... Error. Masz jakiś sklep. Co ty masz tam ciekawego? Nie masz... A, potrzebuję oczywiście roll of, of duct tape. I to bardzo. Natomiast tutaj nikt go nie posiada. Rattler. Też nie. Co te? Find me bar of chocolate. Okej. Mogę ci jedną czekoladę poświęcić. Dla ciebie. Siejson, ty też masz jakiś quest. A, Dead Moron, ale nie wiadomo kto. Czyli zbugowane. Nie. Okej, Dexu. Uuu, masz dokładnie to, czego potrzebuję. Dzięki, Dexu. Piona. Aha. Tylko że Olix. Olix. Telep się. Żeś to zauważył? No dobra, już sobie poszedł. Okej. Dobra, skoro mamy... Mamy roll of duct tape, to możemy od razu zrobić co? Lepszy, nie, nie shovel, lepszy pickaxe. Tylko ok, oni tu gdzieś kiedyś przyjdą, to będzie przekichane. Ale mam nadzieję, że nie przyjdą. Okej, mamy Lightwave Pickaxe. Okej, dobra, czyli jesteśmy tak naprawdę w połowie drogi. Już niebawem, jak tylko zrobię Sturdy Shovel i Sturdy Pickaxe, no to wtedy będzie można spokojnie. Co zrobić? O, lighter do zaliczania questa. Będzie można spokojnie zacząć uciekać. Natomiast jeszcze nie jestem gotowy na to. A Tupak powinien dostać w ryj. <laughs> Powinien za mną ganiać. Ponieważ Tupak, to Tupak posiada, to Tupak siedzi w tym, w library, okej. Ale mam, mam nadzieję, że teraz sobie stąd pójdzie po prostu. Mam nadzieję, mam nadzieję, mam nadzieję. O właśnie, Tupak.
Okej. Exercise period, ale najpierw sprawdzimy, czy Tupak stracił robotę. Nie stracił. Oczywiście sam z siebie nie chciał stracić, okej. Czyli... Dobrze, czyli zajmę się nim wieczorem. Aha, no nie powiedziałem, dlaczego chcę wziąć pracę w bibliotece. Ale powiem wam za chwilę. Dobra, poćwiczę chwilę. Mogę powoli wam tłumaczyć, dlatego że to miejsce, gdzie trzymam swoje nielegalne rzeczy, to obok miejsce zamknięte na dwa klucze, z jednej strony pomarańczowo, z drugiej, z drugą zielono, z drugo? Z drugiej zielono, yy, to jest właśnie biblioteka, więc jakbym sobie wziął ten job, to miałbym o wiele mie- więcej miejsca na trzymanie tam przedmiotów, prawda? Więc tak sobie pomyślałem, że to o wiele bardziej, mniejsza kasa, to prawda, trochę, ale za to pozwoli mi na trzymanie większej ilości przedmiotów, tak o. Co prawda jakoś nie potrzebuję super dużo tego miejsca, prawda, nie oszukujmy się, ale mimo to wydaje mi się, że to nie będzie głupi pomysł. A, przy okazji przypierdzielę sobie, prawda, bicki. O, proszę bardzo, bardzo dobrze. Ktoś tu będzie leżał. Deksu! O, znowu ty leżysz. Co tam masz? Czerwony liść. Niekoniecznie. Okej. Tupak ma jakiś quest. Tupak! No, znowu dystrakcja przy breakfaście. Okej. Może być. Niech będzie. Nie mam nic nielegalnego. Nope. O właśnie, intelekt mi trochę spadł też. A, ale jestem zmęczony. No dobra. Teraz mogę tylko chodzić i sprawdzać, czy ktoś nie ma jakichś questów. Albo nie ma sklepu, który ma na przykład... Yy, co? Kurka wodna. Yy, plaster. Kacper. Kurna. Nie, nie, no strasznie irytuje. A, nie mogę więcej favorsów wziąć, dlatego. Bar of chocolate dla Tupaka, trowel dla Tupaka, lighter, okej. O, trzy rzeczy dla Tupaka. Uuu, nice. Dobra, bar of chocolate, bar of chocolate i trowel. No, damy mu jedną czekoladę, mamy ich sporo. Jedna może być. I trowel mu jeszcze damy. Dobra, tylko muszę najpierw... O! Dexu znowu padł i nie tylko Dexu widzę. O, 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 u, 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 u. Cooked food. Żeby komuś podnieść nastrój. Comblade wezmę. Razor Blade mi nie jest potrzebne. Natomiast pilnik. Nie jest mi potrzebny pilnik. Ale i tak go wezmę. Ponieważ kto wie, czy kiedyś mi się nie przyda. Dobra, co tu jeszcze nielegalnego? A, nielegalnego, no tak, tylko to nielegalne chciałbym sobie wziąć do ręki. O, w razie czego. Czy tu jest gdzieś Tupak? Dexu. A, tu jeszcze się... A, Siejson jeszcze leżą, okej. No, macie, macie coś w sklepach ciekawego? Nie. Ty nie masz.
I ty byłeś tym samym gościem, który nic nie ma. Kacper, aha, okej, dobra. Dziki też nie mogę wziąć, kurnać. O, jest Tupak. Dobra, miałem mu dać to. A! Miałem mu też dać trowel. A! Po to tam szedłem przecież w końcu. Dobra. Zamienimy miejscami. Pyk! Teraz tylko muszę znaleźć <laughs> Tupaka, który leży. Red Herb. Nope. Dobra, chłopie, podnoś się. Dosyć wylegiwania tyłka. Tu trzeba działać. A poza tym to jest, ty jesteś gościem, którego i tak muszę prędzej czy później sprać, ponieważ chcę twoją robotę. Dobra, Tupak wstał? Nie. Okej, Tupak, masz jeszcze trowel, chciałeś? Masz. I dostaniesz ode mnie jeszcze kurczaka. <laughs> No i teraz Tupak z, nie, z dużej niechęci jest całkiem... Oho, znowu się leją. Jest całkiem przyjemnym gościem. Okej, dobra, piorą się, piorą się, piorą się. Okej, Rattler. Co tam wypadło z ciebie? Tub of Bleach. Niekoniecznie dziki. A tobie? Trowel! <laughs> O te. Ale nie biorę. Nie, nie, nie biorę. Nie, nie, nie. Niepotrzebne mi. Dobra, yy, Siejson. No to jest chyba sprawdzałem twój sklep cztery tysiące razy. Ty oczywiście tu cały czas latasz na gusieńki. A może zostawię P O V outfit. O, Tupak! Aha, zaraz. Tupak ma quest. Aha. Tylko każe mi obić jakiegoś tego. Dobra, zobaczymy, co, co, co ma dziki. Jo. Okej, okay, one się dwie tutaj nachodzą, te dwa questy. Dystrakcja dla dwóch osób teraz przy śniadaniu, tylko żebym o tym pamiętał. Mealtime. Bardzo dobrze, że mealtime, ponieważ teraz wreszcie będę mógł odpocząć. E, znaczy zregenerować energię. W tempie natychmiastowym. Dobra, siedzę obok Errora. I ktoś jeszcze usiądzie, usiądzie obok mnie, szanownie. Znowu się piorą. Dziki! Kasper, Tupak siedzą dalej. Dobra. Cybul tam padł. Nie, Cybul tu... Cybul to jest kurde strażnik. Żyleta tam sobie leży. Palma i Tank oczywiście obserwują. Alan, co ty masz w sklepie? To było werbalne powiedzenie, jak bardzo interesują mnie te rzeczy, które masz w sklepie. Natomiast jeszcze Siejson ma sklep. A, no, no, Siejson to już kurde. Na pamięć znam twój sklep. Ale jak kliknę Errora... Kacper. Jar of Ink. Aha, ty cały czas tym Jar of Ink. Nie, sorry. No tak, Errora oczywiście wywalam. To powinni naprawić. Ty też? Nie. Wszyscy Jar of Ink chcą. Jak siedzę, to wykopywanie z krzeseł jest głupie. Zawsze jest jedno wolne miejsce, więc po co? Okej, Mailman Duty, no właśnie, czyli trzeba dalej robić robotę. Nic ciekawego. Jason? O, bar of chocolate. Bardzo dobrze, bo ja go akurat y, straciłem ostatnio. O, tylko kiepsko wziąłem, bo teraz potrzebuję miejsc na listy. O, shit.
Dobra, chowamy te rzeczy. Idziemy, idziemy pracować, idziemy po te cholerne listy. Trzeba rozdawać zabawki. Dobra, zobaczmy kto tam. Żyleta, żyleta, error, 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 Kacper. Puuu, pięknie. Czy znajdę żyletę i errora i job done? Bardzo dobrze. Siejson, error. Świetnie, siema. Du, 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 du. Jeden dla ciebie i drugi dla ciebie. Nie wiem, babcia napisała pewnie i nie wiem, i może chłopak? <laughs> Nie mam pojęcia. W każdym razie żyleta. Gdzie jest żyleta? Gdzie jest żyleta? Error poszedł do kibla, bo się przestraszył. Tupak mnie lubi, ma sklep. Crafting note. Bierę! Ale szukam żylety. I w razie czego Kacpra. Żyleta, żyleta! Dobra, przeczytam crafting note. Wow, co to jest? O kuźwa, coś nowego! Powered screwdriver! Czyli śrubokręt, który jest jeszcze podpowerowany. Poczekajcie, dajcie mi to spisać. No nieźle. Kabel plus bateria, bateria plus screwdriver daje mi powered screwdriver, czyli pewnie rzecz, która będzie o wiele szybciej radziła sobie z tymi. Jak się to nazywają, pypcie? Yy, śruby! Dobra, ale dalej muszę gonić żyletę. On gdzieś tu szedł. Kurde. Się kurde biją w przejściu. Żyleta! Słuchaj, dużo poczty dla... O, shit, nie tej. Dużo poczty! Fuck! Co? Co? To, to, to do Errora miałem trzy listy? A do żylety dwa? Fuck! <laughs> O, crap. No dobra, małe za nie, niedopatrzenie. Error albo Kacper. Dobra, który z was? Rattler. Nie, nic masz ciekawego. Error. O właśnie, sorry man. Miałeś jeszcze jeden list. Od y, pff, sąsiada starego, dawnego. Dobra, Tupak. Muszę ci obić mordę. Sorry. Lubisz mnie, ale muszę i tak ci obić mordę. Ej, dlaczego mnie gonicie, patałachy? Jego macie gonić, on mnie bije. Znaczy ja go uderzyłem, ale i tak on ma być... Iść ty kurna Tupaku jeden. Ty. Fuck. <laughs> No to było szybkie. Ale nie przejmujemy się tym oczywiście, oprócz tego, że tracę kasę, no. O, już myślałem, że nie mogę zejść z tego, z łóżka. O, ale Tupak i tak padł. <laughs> Zabiorę mu bar of chocolate. Nie, nie potrzebuję, mam. Zostawię tylko ten list do Kacpra. Skubaniec. Nie, nigdzie nie pójdziesz. Masz ze mną ganiać. <laughs> A teraz dostaniesz w pierdziel. No i tu się leją, tam się leją. Dobra, i tak dzień się zaraz skończy. Tylko pamiętać, tylko jak się skończy zabawa. Osia. Ło, obra, oba padły. To trzeba pójść i wziąć nową robotę. <gasps> Lighter! Tak! I żyleta też ma lighter. Uhu! Nie miałem żadnego, mam teraz dwa. Nailsy wezmę, ponieważ nie wiem, czy z nimi coś kiedyś nie będzie trzeba zrobić. Wszystko legalne? Tak. Shower block. Tak, pamiętam, pamiętam, tylko najpierw muszę usi. Jeden schować, jeden zostawić i pójść robotę odebrać.
Tylko się stawię tu, że jestem. W sensie, o właśnie, co to można kupić ciekawego? Nic. Siejson. Co? Nie. Dobra, jestem, trochę sobie tam posiedziałem, prawda? Spadła. Ech, robota, robota, robota. Czy udało mi się zdobyć robotę w bibliotece? Tak! Zmieniamy robotę, tararatata. Właśnie, robota w bibliotece jest dokładnie taka sama jak na poczcie, tylko że przenosimy książki. Okej, siema, co? Jest? I've stamped welcome. Okej, dobra, czyli nie musiałem podwyższać inteligencji. Uhuhu. Bardzo dobrze, teraz pracujemy jako bibliotekarz. No już, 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 tylko się nie pluć. Komu miałem dać lighter? Ratle, Rattlerowi. Jest, teraz wszyscy będą piali. No oczywiście. Rattler, gdzie jesteś? Dexu i Rattler leżą, leżą. Dexu ma... Uh, hmm, Glass Shard, ale nic ciekawego. A Rattler ma... Mango. I dostałeś w ryj mając tylko mango. Ech, panie owoc. Nieładnie. O, już się podniosłeś. Cieszę się. Dostaniesz ode mnie zapalniczkę. Okej, mam mnóstwo kasy. Nie powinienem teraz dawać się bić, ponieważ ta kasa będzie mi spadać. Evening roll call. Well, hi. Error. Masz jakieś dla mnie tutaj robot? Sheet of metal. O nie, sorry chłopie. Zbyt, zbyt ważne dla mnie również. Eee, obić mordę żylecie. Nie. Kacper. O, okej. O, oficer tank po ryju też nie. Tupak, co masz w sklepie? Nie masz roll of duct tape? Ty też nie masz roll of duct tape? Jesteście beznadziejni! Idę przeszukać jeszcze wam skrzynki. Może tu będzie jakiś roll of duct tape. Którego oczywiście, przypominam, nie wezmę nigdzie poza, ponieważ yy, będę musiał mieć contraband pouch. Ale lepsze to niż nic. Wolę się przejść z tym, kurczę. O, klej kolejny. Wolę się przejść tu z kontrabandem, prawda? Niż... Aha, cały czas tutaj jeszcze ten letter leży. Medkit, medikit. Nie. Wolę się przejść i wziąć, kurczę, plaster, niż się nie przechodzić i go nie brać. To powiedziałem teraz? Cooked food wezmę. Error. Folię masz. I talcum powder. Nie wiem, czy talcum powder mi się przyda, ale i tak wezmę. Zobaczymy jeszcze, co ma Alan. W jeden wieczór chyba uda mi się sprawdzić wszystkie, ale to wszystkie szafki. <laughs> Pięknie. Wszystkie szafki sprawdzone. Dobra. Czy ja miałem talcum powder? Nie. Więc teraz już mam. No i tutaj proszę bardzo, zrobimy teraz takie porządki, żeby wszystkie czekolady były obok siebie i tak dalej. Dobra, a jeszcze okej, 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 ok, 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 to teraz zrobię jeszcze tak, że to będzie obok siebie, czyli może zabawimy się tak. O, te trzy rzeczy obok siebie i te trzy rzeczy obok siebie, ponieważ one będą ważne. I komuś damy jutro kurczaka. Jeszcze nie wiem komu, może Tupakowi, żeby mnie bardziej lubił, bo i tak go obijam za bardzo tutaj w tej rozgrywce. Sorry Tupak, takie życie. E, więc chyba można iść spać. Można?
Okej, mogę poleżeć. E, nie, chciałem sprawdzić jeszcze, co mam tutaj. No właśnie, dla Tupaka, dla dzikiego muszę bić mordę na śniadaniu. I cały czas playing cards. No właśnie, wiedziałem, że to będzie problematyczne. Ech, ech, ech. Eee, strażnik zdech. Dobra, idziemy spać.